Hej!
K. Czy damy radę zjeść dwadzieścia kawałków kurczaka? No ostre. A to jest
Ale tłuste jest to wszystko, czujesz? Jak to jest wszystko tłuste? No, to jest jedzone? Mają około trzy i pół tysiąca kalorii. Uff. Ile to jest kalorii i ile ma, to po prostu się załamałem. Nie no, musimy.
O nie. No już nie mogę.
O, jeszcze dobry! No, taki głodny jestem. Tatuś jest bardzo głodny. Dzisiaj czeka nas naprawdę trudne zadanie. Mamy dwadzieścia kawałków kurczaka.
Bardzo trudne.
Bardzo trudne. Kiedyś te kurczaki z, tego, z tej sieci fast foodów to były mój ulubiony przysmak. Nie jadłem rok czasu, może nawet więcej. Dlatego, że sami robimy, sami gotujemy w domu i taki kurczak jest po prostu no, smaczniejszy, lepszy, mniej kalorii. Jestem bardzo ciekaw.
Co nam z tego wyjdzie?
Wiesz? A jestem ciekaw, jak mnie będzie smakować. No dobra, to co? Zaczynamy?
Zaczynamy.
Bierzemy.
Wiesz.
Czas start. Hmm. Nie wiem, czy jeść szybko, czy wolno. Nie pij.
No ostre.
A, bo te są łagodne.
A to jest
Ale tłuste jest to wszystko, czujesz? Jak to jest wszystko tłuste? No, to jest jedzone? No, szalałeś?
To jest do mnie.
No, zje to, a to panierka, gdzie pewnie jest najwięcej kalorii.
Dobra, to... Co? Ty dobry jesteś.
No dawaj. Mm, dobry. Ten kawałek jest taki najmniej tłusty.
Później jak ten będę...
Ale te kurczaki to są mega tłuste.
Później jak ten film będę oglądał, to będzie mi się chciało jeść.
Ojej.
Pewnie mówicie, że chcecie być na moim miejscu. Ale nie chcielibyście.
Mm. Jest na razie jeszcze okej.
Okej?
No. Dobra, nie śpiesz się. Ja nie musisz bardzo się śpieszyć, bo ja i tak nadrobię.
Kalorii.
No dobra, ty zjesz wszystko.
Te dwa, bo to są kubełki, mają około trzy i pół tysiąca kalorii. Bomba kaloryczna. Niesamowita.
Nie, kość zjadłem.
Generalnie my się nie żywimy w fast foodach, sami robimy jedzenie. Przygotowujemy się, przygotowujemy jedzenie w domu.
Ale się chwalisz? Ty masz same kości, patrz jak ja mam.
<laughs> O, o kurczę.
Odpoczynek, czekaj.
Ojej.
Pięciosekundowy odcinek. Oh my god, tata, no.
Ale wiesz co, wiesz, Milo, że ja kiedyś bardzo lubiłem te te.
No właśnie widzę, jak lubisz.
Ale wiesz co?
A to dobre są.
Kiedyś był dla mnie zupełnie inny smak. Naprawdę. Po prostu ja tu czuję tutaj ten tłuszcz. Zobacz, on jest ten...
Ja wiem, wow.
Zobacz, jakie masz ręce. O. Ja tylko używam trzech palców. Jakbym miał całe ręce, to by całe po prostu w tłuszczu. Ja wiem, że tłuszcz jest potrzebny, ale...
Ja mam całe w ręce.
Nie wiem.
O.
Prawie trzy i pół tysiąca kalorii. To jest mega dużo. Całe szczęście, że ja dzisiaj mam trening, więc spalę. Ale... Ale najciekawsza historia. Swego czasu, jak się, był taki...
Jedz to!
No jem, jak się odchudzałem, to
Gdzie po mnie?
zainstalowałem taki program w telefonie, żeby mi zliczał kalorie.
Mm. Pamiętam.
No i byłem gdzieś, wyjechałem e, samochodem, wjechałem do tej sieci fast foodowej. I zamówiłem sobie cały kubełek. I tam dodatkowo była jeszcze Pepsi. Jak ja później w tym programie wklepałem, ile to jest kalorii i ile ma, to po prostu się załamałem. Byłem załamany. Ca- całodzienna moja dawka. Jeden taki kubełek.
Później przez cały dzień nic nie musiałbym jeść.
Ostre. Już nie ma innych, ale o, o ale ostre.
O.
Mogłeś kupić ty, o, o, ostre.
Ale ty...
O!
Jestem ciekaw, jakie, jaka jest twoja opinia. Dla mnie, po, nie wiem, tej rocznej przerwie jedzenia i robienia samemu w ogóle w domu jedzenia, to jest, e, to jest ta panierka też taka mega gąbczasta.
Jeszcze gazowana.
A kiedyś uwielbiałem, naprawdę.
O!
Nie, lepiej w domu samemu zrobić.
Wody.
Ja nie mówię, żeby zawsze w domu wszystko robić, bo to wiadomo, że czas.
Ej!
Ale jeśli tylko możesz, to naprawdę lepiej zrobić samemu.
Ej! Ej! Ej, tata, wiesz co rób? Ja, dla mnie jak jest ostre, to biorę wszystkie szybko.
A wiesz, że jak coś jest ostrego, pikantnego, to
Na mleko.
no, żeby złagodzić, tak.
Ale ty masz wodę gazowaną, no.
Nie no, musimy.
O nie. No, w sumie. Beznadziejny challenge. Za to musi być łapka w górę. Po prostu musi.
Mm.
Wow, ty masz same kości, ja mam skórę. Oh my God.
Mm. Jakie, no, jakie wyśmienite.
Chętnie bym się teraz położył spać.
O.
Dobra. O, ja się jeszcze nie parzy.
A ja mam co, tamto zjeść? Jeszcze... Ojej, a ty masz jeszcze...
Mm. No nie jedz zaraz.
Dlaczego ty mnie tak męczysz, chłopie?
Zjedliśmy osiemnaście, no.
No, ale jeszcze nie, nie do końca, no.
No dobrze jest. Wszystko jest.
Dobra, ja zjem te ostatnie dwie i koniec.
Nie, dzieci i dorośli, nie róbcie tego w domu.
Ostatni jeszcze kawałek.
To wyrzucaj.
Nie, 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 nie. O ja.
<coughs> Nie, nie jedz tego, nie jedz tego, bo będzie źle. Bo wybuchniesz zaraz. A źle będzie, jak wybuchniesz. Nie.
To jest okropne, po prostu okropne.
Nie. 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 Zatkajcie uszy.
Ale...
Mam całe tłuste ręce. Blue. Oh my god. O! Świecą mi się całe. Ja chcę jeszcze wody.
No.
Już!
Jeszcze.
Koniec!
Mm. No, pycha. O, jeszcze dobry. No, taki głodny jestem. No. Bardzo głodny. Tatuś jest bardzo głodny. Mm. Tak. Tatuś jest bardzo głodny. Mhm. Nom, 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 nom. Cześć.
Ty w... Nie, ty w ogóle nie jesteś głodny, robisz to tego.
Mm. No. No, no. Prawda? Dobra. Skończyliśmy.
Koniec! No to...
To jest zjedzone. Zaraz. To mamy zjedzone i...
Tu tyle są same kości, tu jest sama skorupka.
A tutaj została panierka, więc niewiele zostało. Naprawdę, zjadłem to. A tu jest sama panierka. Ale to już jest mega kalorie. Same kalorie. To jest po prostu...
Ja... A! Ratunku! A! Kurczaki, bracia kurczaki mnie wciągają, że zjadłem ich kurczaków!
Ach, i to... Często tobie mówię różne rzeczy. Czy to kumasz?
Kumam.
Kumać to znaczy...
Może coś czaisz, no że...
Czaisz, czyli rozumiesz.
No.
Kumać, rozumiesz. Dzwonimy do naszego widza.
Ty nie znasz wcale spoko. Nie mówię, nie mówię.
Halo?
Halo?
Tak, słucham.
Cześć.
Cześć.
O, cześć!
Cześć. Witamy cię.
Cześć.
Ja również witam, cześć.
No.
Um,
Miłosz chciał ci zadać pytanie, ale nie wie jak. Zadzwoniliśmy do ciebie, bo zostawiłaś telefon.
No zostawiłam.
E, oglądamy też twój kanał, bo przy
no.
A ja wasz?
okazji, za, przy okazji zareklamujemy ciebie. Polish Hooligan, tak?
Tak?
Tak, dzięki.
No.
<laughs>
Ja wasze wszystkie kanały też oglądam.
E, s- tak? No to fajnie, cieszymy się.
Aha, to co ona.
No i trzymaj się w takim razie, powodzenia.
No dzięki, nawzajem.
Pozdrawiamy!
<laughs> No pozdrawiamy cię, na razie, cześć.
No cześć.
Myślałam, że ma inny głos, ale no. I ty wszystko mówiłaś! Najpierw trzeba, ale najpierw trzeba pomyśleć, jak mamy powiedzieć.
No bo, no bo... No to trzeba pomyśleć, zastanowić się. Jeżeli chcesz, żebyśmy do ciebie zadzwonili, na Snapchacie wyślij nam, tutaj masz adres, wyślij nam swój telefon.
Numer telefonu.
Numer telefonu, no dokładnie numer telefonu. I odczytamy i zadzwonimy.
I w następnym odcinku zadzwonimy. No dzisiaj to już koniec. W każdą sobotę i niedzielę o dziesiątej, tak, o dziesiątej będą nowe odcinki.
W sobotę i w niedzielę, w weekend. Jak wstaniesz, jak wstaniesz, to od razu...
Trochę się pozmieniało. Idziesz, oglądasz sobie na spokojnie śniadanko zjesz i będzie wszystko ok.
Chyba że ktoś wstaje o jedenastej.
No dobra, to...
O dziesiątej, sobota, niedziela, zapraszamy.
Nie.
Chcemy również, żebyście komentowali nasze filmy, a najlepiej udostępniali. Jeżeli tobie się podoba taki film, to fajnie by było, gdybyś udostępnił, czy udostępniła. I zapraszamy jeszcze raz do oglądania.
Pozdrawiam.
Nar!
Oka.
Buziaka dostanę?
Nie.
Buziaczka.
No nie.
Daj buziaka.
No nagrywać to będziesz. Nie wyłącz.
<laughs>
I, i tak sobie nie dam.